Ry.
Ry.
R.
Okej. Ej, my mamy blisko w sumie.
Ciężkie.
Ry.
Ry.
R.
Dobra.
Kurde.
Ej.
Oj, oj.
Okej, ale my mamy podobne.
Zastanawiałem się nad tym.
Dobra, musimy jakoś się tutaj, wiecie. Może skupmy się, nie wiem.
Trzeba wiedzieć, w którą stronę pójść.
Dobra, spróbujmy.
Ry.
<gasps> Ej, udało się, prawie, prawie, stary,
Okej.
Kurde.
musisz pójść w naszym kierunku. No patrz, patrz to, no już
Okej.
Dosyć szybko.
tak blisko. T, R.
Cztery.
4.
No bo mi chodziło, że kolorystycznie to samo, tylko kształt na bloku.
A, dobra. Okej. Dobra.
Miałem to dać.
Okej, dobra, idziemy w ten kierunek cegłowy.
Dobra.
Ry.
R.
Ry.
Popękane cegły,
Ej,
Kurde.
deep slate, a ten jakiś wzór.
zastanowiłem się nad tym.
4.
Cztery.
Okej, wy macie to samo, ja mam tylko
Mamy, ale to dobra.
Mamy to samo.
jakieś inne, dobra, nie. T, ry.
Ry.
I teraz każdy co innego. Nie.
Wszystko inne.
Kurde. 3, 4.
Cztery.
Ry.
Miały być
Kurde.
Pół blok jest schodek.
schodki, czemu ty wziąłeś pół blok?
No, to jest brykiem i to jest brykiem, no to wziąłem to samo, no.
Ale miały być schody, stary, miały być schody. Patrzcie, co tutaj nas otacza dookoła.
Mhm.
Z takiej tematyki schody zróbmy, dobra? Ry.
Ry.
Dobrze!
Jest.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.